Liczi to egzotyczny owoc o delikatnym, słodkim smaku z lekką nutą kwiatową. Choć wygląda niepozornie, skrywa w sobie soczysty, aromatyczny miąższ. Jak go prawidłowo obrać? Najpierw wybierz owoce. Dojrzałe liczi mają różową lub czerwoną skórkę, która jest lekko twarda, ale sprężysta. Unikaj tych, które są zbyt miękkie lub mają ciemne plamy, bo mogą być przejrzałe. Teraz czas na obieranie. Możesz to zrobić na kilka sposobów. Najprostszy to delikatne naciśnięcie owocu między palcami. Skórka powinna pęknąć, ułatwiając jej usunięcie. Możesz też lekko naciąć ją paznokciem lub małym nożykiem i zdjąć jak skorupkę jajka. Ważne, by robić to ostrożnie, żeby nie uszkodzić soczystego wnętrza. Jak jeść liczi? Pod skórką znajduje się biały, półprzezroczysty miąższ. To właśnie on jest jadalny. W środku kryje się duża, ciemnobrązowa pestka, której nie należy jeść. Jest twarda i gorzka. Możesz po prostu włożyć owoc do ust i oddzielić miąższ od pestki zębami lub przekroić liczi na pół i wyjąć ją ręcznie. Liczi najlepiej smakuje na surowo, ale świetnie sprawdzi się też w sałatkach owocowych, deserach i koktajlach. Jeśli masz większą ilość, możesz je przechowywać w lodówce. Tam zachowają świeżość nawet przez kilka dni. Teraz już wiesz, jak łatwo obrać i zjeść liczi. Smacznego! Wlej mleko skondensowane do puszki brzoskwiń. To przepis, który jest szybki i łatwy w przygotowaniu, a przy tym smakuje wyśmienicie. Do blendera wrzuć całą zawartość puszki brzoskwiń, czyli sok i owoce. Następnie wlej również całą zawartość puszki mleka skondensowanego do blendera. Zblenduj te dwa składniki do uzyskania gładkiej masy, po czym w innym naczyniu rozpuść w ciepłej wodzie 12 gramów przezroczystej żelatyny. Poczekaj, aż się rozpuści. W tym czasie wyciśnij sok z połowy cytryny. Do masy w blenderze dodaj rozpuszczoną żelatynę. Dodaj do blendera także wyciśnięty sok. Zblenduj wszystkie składniki przez kolejną minutę. Przelej tak powstałą masę do szklanego naczynia. Możesz także udekorować cienko pokrojonymi plasterkami brzoskwiń. Takie naczynie włóż do lodówki na minimum 4 godziny, a najlepiej na noc. Kiedy masa dobrze stężeje, możesz śmiało podawać deser. To ciasto bez pieczenia z brzoskwiniami z puszki i skondensowanym mlekiem jest nie tylko łatwe w przygotowaniu, ale również obłędnie pyszne. Większość źle obiera mandarynki. Pokażę Ci, jak szybko obierzesz mandarynkę. Tak jak kochamy mandarynki, to tak bardzo nie lubimy ich obierać. Ten sposób to zmieni, a mało kto go zna. Wystarczy, że mandarynkę przetniesz na pół, po czym wypchniesz skórkę na zewnątrz i wtedy w łatwy sposób możesz oderwać kawałki mandarynki. Wypróbuj sam i zobacz, jakie to proste.
Nie wyrzucaj obierek z buraków. Pokażę Ci, jak je wykorzystać, by pełniły niesamowitą funkcję. Będziesz mi za to wdzięczny. Przy następnym użyciu świeżego buraka nie wyrzucaj skórek. Skórki buraków, choć często niedoceniane, mają wiele cennych właściwości zdrowotnych. Wystarczy, że obierzesz średniej wielkości buraka, a obierki zachowasz. Zawarte w nich związki wspomagają usuwanie toksyn z organizmu i poprawiają funkcjonowanie wątroby. Takie obierki włóż do małego garnka. Wlej do garnka wodę, tak żeby w całości je zalać. Takie połączenie gotuj przez około 2 minuty. Po czym weź szklankę i sitko i przelej przez sitko płyn z obierek z buraków. Ten płyn to bomba witaminowa. Dzięki zawartości azotanów przyczynia się do poprawy krążenia i regulacji ciśnienia krwi. Do odcedzonego płynu dodaj jedną łyżeczkę miodu. Dla dodatkowych korzyści dodaj łyżkę oliwy z oliwek. Taki środek możesz wypić w całości lub dodawać do herbaty. Warto wiedzieć, że zamiast wyrzucać skórki buraków, można je wykorzystać jako zdrowy dodatek do zup i soków. Codziennie używaj tej mieszanki, a wtedy mi podziękujesz. Zalej to wrzątkiem i poczekaj. Będziesz spać jak dziecko. Liście laurowe, znane głównie jako przyprawa w kuchni, mają znacznie więcej zastosowań. Ten popularny dodatek do zup i sosów ma wiele leczniczych właściwości. Liście laurowe wspierają pracę nerek i wątroby. Substancje w liściach laurowych, takie jak linalol, pomagają redukować stres oraz wyciszają organizm przed snem. Włóż garść liści laurowych do kubka lub filiżanki i zalej je wrzątkiem. Dodaj również kilka goździków. Goździki działają uspokajająco. Mają również właściwości przeciwbólowe i rozgrzewające. Przykryj kubek talerzykiem i odstaw na 15 minut. Gdy napar trochę przestygnie, dodaj trochę miodu. Miód to naturalny środek, który łagodzi problemy ze snem. Ważne, aby nie mieszać miodu z gorącą wodą, ponieważ traci on swoje cenne właściwości. Zdziwisz się, jakie szerokie zastosowanie ma ta prosta domowa herbatka. Regularne stosowanie tej prostej mikstury nie tylko poprawi twój sen, ale także wpłynie korzystnie na zdrowie oraz skórę i włosy. Taki napar pij wieczorem, a pomoże zwalczyć ci bezsenność. Tort z owoców to świetna alternatywa od standardowego ciasta. Łatwy w przyrządzeniu i smak gwarantowany. Głównym składnikiem jest arbuz. Dlatego zacznij od wycięcia cylindrów z arbuza za pomocą średniej formy do ciasta. Umieść cylindry z arbuza na podstawce do ciasta w okrągły wzór, aby stworzyć podstawę ciasta owocowego. Pokrój pomarańcze w cienkie plasterki. Weź jeden z plastrów pomarańczy i złóż go na pół.
Umieść złożony plasterek na wykałaczce i włóż go do każdego arbuzowego cylindra. Następnie weź zielone winogrona i nabijaj je pojedynczo na wykałaczki. Ułóż wykałaczki wypełnione winogronami obok każdego plastra pomarańczy wokół cylindrów arbuza. Na górnej wykałaczce z plastra pomarańczy umieść świeżą truskawkę. Dla dodatkowego uroku dodaj malinę pod winogronami na każdym owocowym torcie. Przekrój melona na pół, a następnie na plastry o szerokości około 3 cm. Użyj drugiej połówki melona, aby nabrać małe kulki owoców za pomocą łyżki do owoców. Weź kieliszek z szeroką obręczą i umieść go na środku tacy z owocami. Wypełnij wnętrze szklanki borówkami. Ułóż plasterki melona twarzą w dół wokół krawędzi kieliszka. Na koniec delikatnie ułóż kulki melona na środku szklanki, tworząc piękną i kolorową dekorację ciasta owocowego. Twoje zaskakujące ciasto owocowe jest teraz gotowe, aby zaimponować gościom. Ta łatwa i oszałamiająca owocowa aranżacja z pewnością będzie hitem na każdym spotkaniu. Stwórz sałatkę, bez której święta i Sylwester nie może się odbyć. Jej wykonanie jest bardzo łatwe. Na początku wrzuć tortellini do osolonej wody i gotuj według instrukcji na opakowaniu. Przygotuj około 300 gramów szynki i pokrój ją w małą kostkę. Przełóż szynkę do dość sporej miski. Następnie dodaj jedną miskę kukurydzy. Weź 6 ogórków konserwowych i również pokrój je w małą kostkę. Obierz jednego zielonego ogórka. Pokrój go i przełóż do miski. Do takiej sałatki potrzebujesz również papryki. Weź jedną umytą czerwoną paprykę. Wyczyść środek z nasion i pokrój paprykę na mniejsze części. Dodaj również szczypiorek. Na koniec dodaj do miski ugotowane tortellini. Przygotuj także sos. Do mniejszej miski dodaj 6 łyżek majonezu oraz 3 łyżki jogurtu naturalnego. Kolejnymi kluczowymi składnikami sosu są musztardy. Dodaj jedną małą łyżkę musztardy sarepskiej, 2 małe łyżki musztardy miodowej oraz 2 małe łyżki musztardy francuskiej. Do sosu dodaj również starty czosnek. Na koniec dopraw solą i pieprzem. Całość dokładnie wymieszaj. Wlej gotowy sos do sałatki. Wszystkie składniki wymieszaj. Na koniec dodaj pokrojony w kostkę żółty ser. Gotową sałatkę zapakuj do słoików. W ten sposób łatwo ją przechowasz. Ta sałatka zachwyca smakiem. Idealnie komponuje się na świątecznym stole czy sylwestrowej kolacji.